Weber. We care. Firma Centrum Posadzek uczestniczy w adaptacji hali w dawnej Hucie Częstochowa. W budynku z lat 60. znajdzie się magazyn wysokiego składowania i zakład produkcyjny.
Mieliśmy tutaj do czynienia z trudnym podłożem, bo było sporo spękań. Były dylatacje w postaci desek zatopionych oraz przerw roboczych w postaci kantówek. Wszystko musieliśmy wykuwać, zalewać później masami naprawczymi. W miejscach pęknięć oraz tych dylatacji wtapialiśmy maty z włókna szklanego oraz siatki, które zalewaliśmy żywicami oraz masami mineralnymi. Od początku było frezowane podłoże, żeby zerwać nienośne warstwy oraz zabrudzenia, które powstały w wyniku wieloletniego użytkowania. Spotkaliśmy utrudnienia w postaci torów, gdzie wjeżdżały lokomotywy z wagonami. W miejscach tych było sporo wycieków olejów, jakichś uszkodzeń mechanicznych, także te miejsca po sfrezowaniu były zagruntowane gruntami odcinającymi też wilgoć, ale tak samo gruntami przeznaczonymi na olej. Po sfrezowaniu posadzki, dokładnym odkurzeniu, całość była zagruntowana gruntem akrylowym Weber 4716. Na spód poszła warstwa podkładowa 4310. W celu wyrównania tutaj tych nierówności, bo mieliśmy tak różnicę 3 do 3,5 cm, także musieliśmy zastosować tą warstwę podkładową. Niwelacja musi być bardzo precyzyjnie wykonana z dokładnością 2 mm na łacie dwumetrowej. Na wierzch poszła warstwa masy mineralnej 4610. Jest to masa cienkowarstwowa, przemysłowa o bardzo wysokich parametrach wytrzymałościowych. Później tą masę impregnujemy oraz nacinamy dylatacje, które wypełniamy kitem poliuretanowym. Inwestor zastanawiał się nad innym rozwiązaniem wykonania posadzki. Myślał o posadzce betonowej, która byłaby wylewana na całej powierzchni. Jednak ten wariant powodował zablokowanie całej tej strefy magazynowania. Jak widać, ona cały czas funkcjonuje. Tutaj dostajemy takie odcinki po 500-600 metrów kwadratowych i w ciągu 10 dni jesteśmy w stanie przygotować im powierzchnię, gdzie mogą ponownie założyć regały i przerzucić towar, udostępniając nam kolejny zakres. Nasza firma Centrum Posadzek zajmuje się posadzkami dla obiektów przemysłowych, użyteczności publicznej, jak i budownictwa mieszkaniowego. Posiadamy w swojej ofercie posadzki żywiczne, posadzki mineralne, posadzki z paneli winylowych LVT, biurowe, wykładziny dywanowe oraz wykładziny do zastosowań domowych. Zapraszamy do salonu w Częstochowie przy ulicy Goszczyńskiego 1.
Wykorzystanie produktów Weber pozwoliło na wykonanie nowoczesnej i trwałej posadzki. Inwestor nie musiał przerywać ani przenosić działalności, co ma wymierny aspekt ekonomiczny. Podczas prac stosuj zasady BHP i środki ochrony indywidualnej. Weber. We care.